Są wspaniałe powieści historyczne, które opisują właśnie losy Michałka. Między innymi jest to powieść Rycerze i Ciury, to jest powieść Rymkiewicza, jest również powieść Rotmistrz Michałko Koźmińskiego i mamy taką nowelę napisaną przez Gruszczyńskiego Chłop pomorski, partyzant Michałko. No oczywiście te książki można zdobyć w bibliotece, ale również od czasu do czasu przypominamy o losach Michałka.
Michałko jest znany w naszym regionie od zawsze, czy w szkole podstawowej, czy w przedszkolu, czy potem w gimnazjum i w liceum. Właściwie każdy o nim wie. No, Michałko zasłynął z tego, że podczas potopu szwedzkiego wraz ze swoim chłopskim wojskiem bronił Tucholi i okolic. No i dzięki temu przez Stefana Czarnieckiego został nominowany do tytułu rotmistrza.
Kiedy Szwedzi po raz pierwszy dotarli do Tucholi, wcielono go do wojska. Po prostu szlachcic za niego poręczył. Dostał się do niewoli i pod Rawą y, uciekł i, do, i wrócił w Bory Tucholskie, założył własny oddział. Była to cała gromada chłopów, borowiaków, kociewiaków, Kaszubów i krajniaków. I cóż, zaczęli Szweda bić.
Czarniecki nieraz został rozbity, ale potrafił się zebrać do kupy z powrotem swoje chorągwie i ponownie uderzyć w najmniej spodziewanym miejscu przez Szwedów. Podobnie tutaj wielkie znaczenie miały oddziały chłopskie, oddziały pospólstwa, które również wnękały szwedzkie linie zaopatrzeniowe, mniejsze fortalicje, mniejsze załogi szwedzkie. Szwed nigdy nie był pewien bezpiecznego miejsca. Sienkiewicz umieścił w trylogii również postać Michałka, ale poza tym to się raczej nie spotyka. Poza trylogią i tutaj powiedzmy lokalnym terenem, okolicami Tucholi.
Spotkały się e, wojska szwedzkie i oddział Michałka pod Woziwodą, niedaleko Tucholi. E, Szwedzkimi wojskami dowodził król, e, brat króla Gustawa Jan Adolf. E, Szwedzi zostali przez Michałka pokonani. Oczywiście uciekali w popłochu. E, Dalej Michałko ruszył pod Chojnice, tam założył swoje gniazdo, następnie założył w Człuchowie i tak rosła jego legenda.
Taktyka polska, szlachciców, czy też szlachty, i druga autoramentów cudzoziemskich, w tym wypadku Szwedów, którego ja jestem reprezentantem. Tutaj, że tak powiem, wszystko w rozgardiaszu, a tutaj szyk. Wszystko wykonywane na komendy. Nie było samowolki. Chłopi jak to chłopi. Coś jak bataliony chłopskie z drugiej wojny światowej, tak? No może i nie tylko. Wszystko tak ala wojna partyzancka, tak? Wiadomo, że znienacka atakowali. Oczywiście przy okazji można było ograbić, tak? Żołnierza, a przede wszystkim broń była potrzebna. No Szwed oczywiście jak się jej ogarnął, no to prawda, to niestety chłop musiał mieć troszeczkę ciężko. Ale jeżeli odpowiednio zaskoczył Szweda, to i taki regiment autoramentu cudzoziemskiego, na przykład, który my reprezentujemy, nawet sobie nie mógł z tymi chłopami poradzić.
Ludzie tucholscy, Borowiacy, Krajniacy, Kociewiacy, Kaszubi i Zaboracy. Wiecie, po co was tu wzywał? Od dziś nie jesteś ta zwykłe chłopy, jeno żołnierze.